Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem mamy na tapecie grę Uncharted 2. Jesteśmy w tej chwili na jakichś bagnach, jest to mniej więcej trzecia misja. Czy tam chapter, nie wiem jak to tam się zwie.
Tu jest.
Ale w każdym bądź razie jest to sam początek.
Zostawiłam wam też detonator.
Jak to zwykle u mnie bywa zresztą.
Dobra. Pierwszy gotowy. Nie dotykaj przycisku.
A, wątki humorystyczne. Jedziemy dalej.
Kiedy ustawicie już wszystkie ładunki, wciśnij detonator i obserwuj pokaz.
Nawet nie zauważył cichostki.
Tylko uważaj, Lazarewicz porozstawiał wszędzie w okolicy swoich ludzi.
Uważajcie na patrole.
Gra wygląda bardzo ładnie. To nie ulega wątpliwości na pewno.
Pocę się jak dziwka w kościele.
O.
Przyprowadziłeś dziwkę do kościoła?
Kolejny wątek humorystyczny.
Nie.
Ach. Że ja gram w jakąś komedię. Nie no, ale takie wstawki na serio są fajne. Z przodu ktoś.
Zdejmijmy ich. Po cichu.
Co mam tu zrobić? Zmachał do mnie? A nie, to muchy. <laughs> Myślałem, że do mnie machał. Muszę go zdjąć. Ach, miałem go po cichu, a tu głośno. Myślałem, że mam z jakiś tłumiczkiem, a tu... Czyli jak zwykle. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. No ale jak ja miałem ich dwóch zdjąć po cichu?
Intruz!
Mamy system osłon. Jak w większości gier TPP. Kółkiem przyklejamy się do ściany. Możemy wychylić się i precyzyjnie wycelować. Albo strzelać tak, taki strzał. On jest niedokładny, ale czasem pomocny. Możemy na przykład trochę przygwoździć przeciwnika, postraszyć go. Zbiorę trochę amunicji, co tu mam?
Chyba da się przeskoczyć. Może ty dasz radę.
Zobaczymy.
Dobra, trzymaj się, dziadku. Zobaczę, może znajdę inne wejście.
No i fajnie. Animacje są bardzo fajne. Naciśnij krzyżak, żeby zmienić broń. Ok, mamy AK. Jest gitara. O. W jedynce trzeba było, jak się przechodziło przez taki pień, sterować six-axisem. Tutaj już widocznie zrezygnowali z tego pomysłu. Maszujemy trójkącik.
Uwaga!
No i jedziemy dalej.
Świetnie! Dzięki, mały.
Nate, powinieneś już zbliżać się do pierwszego stanowiska.
Dawno powinien już wrócić.
Zdejmij ich szybko. Nie mogą zaalarmować obozu.
Spróbuję, co tu mamy. Bonusy. Sklep. Możemy sobie wykupywać skórki, bronie, usprawnienia jakieś. Możemy odblokować sobie galerię. Filmy dodatkowe. Mamy również skarby. Są to znajdźki. Na razie znalazłem tyle. I medale. Taki wewnętrzny system oceniania achievementów. Są też statystyki, ale dobra. Mniejsza z tym, przejdźmy do treści.
Nie tracić ich z oczu!
Po co mamy treść? Czas, okej. Są przeciwnicy. Wreszcie coś ruszyło, bo już mi się po prostu nudno aż zrobiło. Ale to jest akurat taki etap, bo gra jest naprawdę efektowna, niezwykle filmowa. No i jest tania dość. Dość też stara, ale grafika trzyma naprawdę świetny poziom. Świetny.
Powinniście być już niedaleko pierwszego budynku.
Mimo że gra ma już swoje lata, ona wyszła chyba w 2009 roku, coś takiego.
Ustawiłam tam jeszcze cztery ładunki, ale będziecie musieli oczyścić teren, zanim je uzbroicie.
Oczywiście poprawcie mnie, jeśli powiedziałem, pomyliłem się, żeby nie wprowadzić was w błąd. Ale po multiplayerze gra spora liczba graczy. Nie ma raczej problemu, żeby dołączyć. Są różne turnieje organizowane.
Oto obóz. Jesteś gotów? Do roboty! Lepiej, żeby Lazarewicz nie słyszał.
Czy mam go zdjąć po cichu? O. To nie było miłe. Chciałem go zdjąć po cichu. Czemu tu nie ma wybuchającej beczki? No nie.
Powinna być. Czy to jest wybuchająca beczka? Aś. Trochę się ich namnożyło tutaj. Aś, amunicji zabrakło. Tutaj mamy coś. Spróbuję ich obejść trochę. O. To jest taki jakby rewolwer. Zresztą świetny. Zabija za jednym strzałem. Aś, pięknie. Czy on powiedział ręce do góry? To chyba się z kimś pomylił. A, idę stąd, bo mnie jeszcze zabiją, o. A! Zawsze rzucą pod nogi, no dziady jedne. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć, co wyróżnia tą grę? No to jest fabuła na pewno ciekawa, interesująca. Gra jest dość długa. Mamy sporo poziomów trudności. Są znajdźki, jest multiplayer, także gra wystarczy na naprawdę długo.
Dobra, znajdź ładunki i uzbrojmy.
Muszę znaleźć ładunki wybuchowe. Coś tam na pewno będzie. Nie, tam wejdę? Nie wejdę. Nie, ja muszę tu iść. Tu nie wejdę, no to jak mam wejść? Muszę się rozejrzeć. O, wskazówka.
Już wyjmij sobie schodów.
<laughs> Dla takich casuali <laughs> jak ja. Nie mogę sobie poradzić, ale co tu? Zbroić. Jak ja mam uzbroić te ładunki?
Aha, tu coś muszę zrobić. Nie, no to było za trudne dla mnie trochę. Nie, żartuję, ale
Musimy uzbroić trzy ładunki.
trochę znubiłem, szczerze mówiąc. Jeszcze mam 3 ładunki. O, teraz już wiem, o co chodzi, także się nie dam od gry.
Zostały jeszcze tylko dwa.
O, jest kolejny.
Jeszcze jeden i spadamy.
Tak jest. Tu jeszcze go słychać, tu gdzieś powinien być. Coś było słychać, może na górze jest. Nie. Nie ma. Wskazówka.
A kto uzbroi ładunki?
Ładne animacje mam w tej grze. Tak, muszę coś powiedzieć, żeby nie było <laughs> nudno. Gdzie są te ładunki, kurcze? Kurczaki. No jest, kurczę. Kurczaki. Oj, zbliżamy się już do końca filmiku.
Złóżmy wizytę Lazarusowi.
Idę jeszcze złożyć wizytę Lazarusowi. Już tego raczej nie zobaczycie. Będziecie musieli zagrać w tę grę sami. Ocencie, jak to wygląda. Ocencie dubbing, ocencie animację.
Nie do trąbów, chodź, podsadzę cię. Dobra. No chodź.
Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Czekajcie na kolejne filmiki.
Świetny masz tyłek, Sully.
Komentujcie. Zawsze miło się czyta komentarze. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, na razie.